Ten zniszczony, pordzewiały krzyż ma szczególne znaczenie i szczególną wartość, bo sentymentalną dla wielu mieszkańców gminy Nowogrodziec. Znajdzie także szczególne miejsce w nowogrodzieckiej świątyni.
W niedzielę podczas mszy świętej zostanie uroczyście odsłonięta tablica, która upamiętnia krzyż odnaleziony przez sołtysa Starego Martyńca Mirosława Cetojewicza, naszego przyjaciela, który w lesie tam, gdzie Polacy mieszkali, w Nowym Martyńcu, zbudowali kościół, odnalazł krzyż, który nam przekazał. I my, przygotowując się do obchodów święta gminy, chcemy, upamiętniając ten ważny fakt w życiu społecznym, religijnym naszych mieszkańców, na nowo upamiętnić.
Krzyż zostanie umieszczony w jednej z naw kościoła w Nowogrodźcu i będzie upamiętniał historię życia religijnego Polaków w odległej Bośni i Hercegowinie.
I on powraca i stanowi cenną pamiątkę dla naszej społeczności. Jest takim ważnym wydarzeniem, w którym chcielibyśmy, aby mieszkańcy licznie uczestniczyli, ponieważ w tym kościele się modlili, w tym kościele się spotykali, tam koncentrowało się ich życie. W związku z tym myślę, że dla każdego mieszkańca jest to bardzo ważna chwila w historii naszej lokalnej społeczności.
Czyli to w zasadzie przodkowie mieszkańców gminy Nowogrodziec budowali ten kościół w Martyńcu?
Tak, budowali ten kościół i jestem e, ogromnie wdzięczny i składam tutaj za Państwa także pośrednictwem wyrazy wdzięczności i podziękowań za to, że przez sołtysa Martyńca Mirosława Cetojewicza, co potwierdza walor tej naszej współpracy i przyjaźni między ludźmi, że on ten fakt uszanował, że na to zwrócił uwagę i że ten krzyż nam przekazał, że go po prostu odnalazł i że on trafił ponownie do nas.
Msza święta i uroczyste umieszczenie krzyża w kościele odbędzie się w najbliższą niedzielę, szóstego sierpnia o godzinie trzynastej w kościele pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła w Nowogrodźcu.